Powiem tak, żebym nie musiał robić zdjęć, to ja wychwycę teraz na nagraniu. Więc tak, mam gwiazdkę. Nawet dwie. Bo tam w oddali chyba było widać przez chwilę. A teraz już nie pewnie. Tutaj jedna. A tam powinniście widzieć drugą, ale już nie ma na ekranie widoczne. A tutaj księżyc, który się chowa. No nie? Tutaj. No ciekawie akurat wyszło. Żebym nie musiał ten robić zdjęć, to nagrywam, żebyście wszyscy widzieli, nie? No sorry, ale to jest tak ciekawe, że nie mogę tego nie nagrywać, tak? Chyba to każdy już powinien wie- powinien wiedzieć. Zwłaszcza dlatego, że ja to już nieraz mówiłem. Także tu jest księżyc. Możecie sobie jakkolwiek przy... przyjaśnić albo przyciemnić. Tam jest gwiazdka. Tam księżyc standardowo. Tam inna gwiazdka gdzieś. Tam się odbija ten. No, u mnie. Od zegara. No, także podsumowuję. Tu jest gwiazdka, tu księżyc. I trzymacie się, do zobaczenia i pozdro. Do następnego inarka.